Radio Katowice.
Witam serdecznie w przededniu długiego weekendu. Dzisiaj we wtorek, zachmurzenie umiarkowane, z dużymi przejaśnieniami i temperatura dobra do siedemnastu stopni. Ale trochę się pogoda zmieni i to na korzyść na początek długiego weekendu, dlatego że zmierza do nas z nad Rosji suchy wyż. Zatem szanse na opady to tylko południowe rejony województwa śląskiego, ale też jeżeli gdziekolwiek spadnie deszcz pierwszego czy drugiego maja, to bardzo lokalnie i bardzo krótkotrwały. Temperatury na pierwszego i drugiego maja dobre do dziewiętnastu stopni, wiatr słaby, północno-zachodni. Jeżeli chodzi o trzeciego maja, czwartego i piątego, o tym powiem Państwu w piątek, gdyż chciałbym zaczekać, jak się rozwinie sytuacja z tym wyżem, bo on prawdopodobnie zostanie zepchnięty przez inny układ baryczny z nad Skandynawii. I na sobotę, niedzielę ma być no, radykalna zmiana pogody. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie z tych danych, które mam, wynika, że w sobotę i w niedzielę może nastąpić gwałtowne ochłodzenie do sześciu do dziesięciu stopni, a w Beskidach niewykluczone, że spadnie śnieg. Ale poczekajmy do piątku, kiedy będę więcej wiedział. A drugiego maja, przypominam, mamy Dzień Flagi. Także połączmy odpoczynek również z uszanowaniem naszych barw narodowych. Jeżeli ktoś ma, to niech wywiesi flagę w swoim domu. Tak jak ja to robię. Do usłyszenia.
Radio Katowice.